Radio Parada dziewięćdziesiąt sześć F M.
Forum Radia Rock Parada.
Dzień dobry, Ewa Kubasiewicz. Moim gościem jest Bibianna Muszyńska, psycholog, specjalista psychologii klinicznej.
Dzień dobry.
Jak to jest? Bo jeżeli zawieramy związek około trzydziestki, to mamy przed sobą powiedzmy pięćdziesiąt sześćdziesiąt lat razem. To jest ogromne wyzwanie, to jest strasznie duży czas.
Tak.
I czy to jest możliwe?
Zdecydowanie.
No jest możliwe, no jak nie jest możliwe?
No jest, ludzie przeżywają, ale
Możliwe. Oczywiście, że tak, ale jak to w ogóle wygląda? No przychodzą do pani, siadają na tej kanapie, przecież niejednokrotnie kobiety, mężczyźni może rzadziej.
Mm.
Jak to wygląda z ich strony, bo wiemy przecież, że nawet do rozwodów dochodzi, kiedy małżeństwa mają po siedemdziesiąt lat. Kobieta ma siedemdziesiąt lat i chce się rozstać z tym mężem, który ma siedemdziesiąt parę lat.
Tak, oczywiście. I właściwie no, ja uznaję małżeństwo i związek za wielką wartość, ale też y, prawdą jest, że dbanie o wartość wtedy, to jest wartość, która jest żywa. To, związek to nie jest przedmiot, to jest, to jest żywa jakość między dwojgiem osób. I jest takie zjawisko w medycynie, o którym się mówi usilna reanimacja, która już właściwie wiadomo, że jeś-, jeśli się uda, to ona może też przynieść więcej szkody niż pożytku, dlatego że życie osoby, która zostanie zreanimowana, może, mm, często ma marną jakość. Czasami nawet gdyby pytać te osoby, to, to zdarza się, że mówią, nie, właściwie to szkoda, bo teraz to moje życie to jest taka totalna zależność od innych, a niektóre nawet nie mogą mówić. Taki stan wegetatywny. I y, mówi się o tym, żeby nie, nie, nie robić czegoś takiego. I myślę, że z psychiką i z, ze związkiem jest bardzo podobnie. O niego należy dbać i, on, i związek należy pielęgnować przez cały czas. I przez cały czas, a w każdym razie okresowo, należy sprawdzać, jak to z każdym żywym stworzeniem, czy wszystko jest w porządku. Czy ono wygląda, czy, o, czy, czy rośnie, czy rozwija się tak, jak powinno. Wzięcie ślubu, czy wejście w relację, taką nawet bez jakiegoś sformalizowania, wymaga tego, żeby co jakiś czas sprawdzać, czy my nadal jesteśmy w drodze i czy my jesteśmy na pewno na tej samej drodze. Ponieważ może się okazać, znaczy jeszcze inaczej. Każda z osób w miarę upływu czasu, czy jest w związku, czy nie jest w związku, zmienia się.
Zmienia się psychicznie. My się rozwijamy przez całe życie. Doświadczenia, doznania, wiedza, którą zdobywamy, przeczytane książki, obejrzane filmy, rozmowa z każdym człowiekiem, nawet przypadkowe spotkania na ulicy mogą i wpływają na to, że my się zmieniamy. I te zmiany mogą powodować i powodują, że osoby, które w wieku lat trzydziestu były przekonane, że pójdą razem, bo łączy je podobny system wartości, styl funkcjonowania, podobna wrażliwość na niektóre rzeczy, po dziesięciu latach są zupełnie innymi osobami. I bez testowania, czy nam jest nadal po drodze, a jeśli nie, to czy możemy coś zrobić, żeby było? Czy my chcemy, żeby nadal nam było po drodze? Czy my czasami nie poszliśmy w tak różnych kierunkach, że my już w ogóle się nie poznajemy? Albo czy nie sądziliśmy, że będzie nam po drodze, dlatego że nie widzieliśmy się naprawdę, tylko sobie stworzyliśmy jakieś wyobrażenia. Bo ja myślałam, że mi jest potrzebny mężczyzna, który będzie stanowczy i wprawdzie widziałam, że ty za stanowczy nie jesteś, ale sądziłam, że z ciebie takiego zrobię. Czyli właściwie weszłam w relację z własnymi potrzebami i wyobrażeniami na temat mojej mocy zmieniania człowieka, a nie z prawdziwym człowiekiem.
To zawsze mnie ciekawiło, mam teraz okazję zapytać, bo terapia małżeńska to jest jeden ze sposobów na to, aby uratować związek, no i być może zażegnać kryzys małżeński. Na czym taka terapia małżeńska polega, jak ona przebiega, co się na tej terapii robi, o co tam pytają?
Co para to inaczej i pewnie co specjalista to inaczej, dlatego że różne szkoły terapii y, uczą też różnych metod y, i, y, i inaczej y, patrzą na związek. Natomiast niewątpliwie terapia par jest tym, co się skupia właśnie na związku, na relacji, czyli na tym, co jest pomiędzy osobami. Ja się bardzo lubię odwoływać do, do ym, takiej metafory relacji jako mostu, w którym filarami są osoby, które relacje tworzą, natomiast przęsłem jest właśnie relacja, bo przęsło jest między osobami. Każda z tych osób jest inna. Przęsło może być zbudowane z kamienia, a drugie może być z metalu, czyli wymaga zupełnie innego sposobu konserwowania i dbania o to. I jeszcze inna energia powinna być, filary mogą być inaczej zbudowane. A przęsło, tak, każda, Każdy z filarów buduje swoją połowę przęsła i jest odpowiedzialny za remontowanie swojej połowy. Jak ja zaniedbam moją drogę do ciebie, to choćbyś ty nie wiem ile zrobił, zrobiła, to potem dalej już nie pójdziesz, bo po mojej stronie są dziury, prześwity albo wszystko się zawaliło. Natomiast y, y, może być tak, że terapia odkrywa i powinna odkryć przede wszystkim w pierwszej kolejności intencje, z którymi partnerzy przychodzą do terapii. W naszej rzeczywistości bardzo często okazuje się, że na, na szczęście to też, to też się mocno zmienia, bo coraz młodsze osoby przychodzą nie wtedy, kiedy jest już kryzys, tylko kiedy zaczynają czuć, że coś jest nie tak i przyda nam się neutralna obecność kogoś, kto jest niezależny, niezaangażowany i kto nam trochę pomoże. To jest, ja, ja się z tego bardzo cieszę jako psycholog, że
To kobieta bardzo chętnie pójdzie do psychologa i chętnie porozmawia. Natomiast z mężczyznami to jest trochę inaczej. Jak on się tam pojawi u tego psychologa, to nie wiem, z jakiego powodu tam pójdzie. Chyba musi mu bardzo zależeć na związku. Albo chce na przykład oszukać partnerkę.
nie, nie generalizowałabym, staję tu zdecydowanie i stanowczo po stronie mężczyzn, ponieważ z mojego zawodowego doświadczenia wynika, że mężczyźni, że, że często mężczyznom, że to często mężczyzna był tą osobą, która mówiła: chodźmy gdzieś, jest źle między nami, chodźmy gdzieś. Albo wcale nie trzeba było go długo namawiać na, na to, żeby pójść do specjalisty i żeby coś naprawiać. Natomiast ta, ten problem, o którym mówiłam, to jest fakt, że jeśli jedna ze stron jest już naprawdę zdecydowana na rozstanie, to właściwie terapia odsłania tylko to, że tutaj mamy bardzo takie nierówne intencje. Jedna ze stron jest cały czas w chęci zmieniania, naprawiania, odbudowywania albo wręcz budowania na nowo czegoś, jeśli odbudowywanie byłoby budowa- odbudowywaniem czegoś marnego, a druga ze stron mówi, ale ja już z tobą nie chcę nic budować i przyszłam tylko tutaj na tę terapię, żeby nikt się nie mógł przyczepić, że nie zrobiłem czy nie zrobiłam wszystkiego, ale tak naprawdę to ja już nic nie chcę.
Ale dopytam jeszcze o te pytania, bo psychoterapia jest procesem leczniczym i z czasem mogą pojawić się bardzo intymne pytania. Na przykład jakie?
W psychoterapii par chodzi o to, żeby psycholog i pary też nawzajem mogły się poznać i usłyszeć. Więc y, oczywiście różnych obszarów życia. No, psycholog i psychoterapeuta potrzebuje obejrzeć tę parę. To, co dla nich jest oczywiste, co jest między nimi od lat, dla niego jest, on, on musi wejść w ten świat i go poznać, więc pytania o, o życie seksualne, pytanie o podejście do wychowania dzieci, o tym, o to, czym w ogóle jest dla nich związek, o to, jak rozumieją związek. Ja oczywiście mówię w ogromnym skrócie, to, to, to brzmi to trochę jak taka psychologiczna nowomowa, a, a te pytania są i, i mogą być inaczej zadawane, ale właśnie zejście do takiego też czasem bardzo podstawowego poziomu. A co was połączyło? A w kim wy się zakochiwaliście? A co, czemu było wam blisko do siebie? A kiedy się zepsuło? A czy, a, no właśnie, a jak tam w łóżku? A czy na przykład pojawienie się dzieci to był taki czas, który coś zmienił, czy nie? Czy wejście w rolę rodziców nie spowodowało czasami, że nastąpiło stałe wyjście z roli małżonków? Bo bycie małż- małżeństwem to nie jest to samo, co bycie rodzicami. To są dwie zupełnie inne role. I one mogą się nawzajem wykluczyć w życiu niektórych ludzi. Albo może być tak, że jedno z małżonków zostało rodzicem, a drugie nadal chce być mał- i, i przestało być małżonkiem, a drugie chce być i małżonkiem, i rodzicem. Mnóstwo tutaj jest wątków. Co para to może być inaczej, bo coś innego jest potrzebne. Natomiast tak ogólnie rzecz biorąc, terapia par odsłania najczęściej potężne problemy z komunikacją.
O tą komunikację właśnie teraz chcę zapytać też, bo czasami to jest tak, że ta terapia dla małżeństw, no małżeństwo w ogóle nie chce realizować, bo każdy realizuje własne cele i kobieta, i mężczyzna, ale na przykład może być celem tej wspólnej psychoterapii nie naprawa związku, a na przykład nauka komunikacji, na przykład kompromis czy dobro dzieci, prawda? Czy taka terapia wtedy jest trudna?
Oczywiście, że para może ustalić, że chcą być z sobą i chcą się dobrze komunikować ze względu na dobro dzieci. Natomiast ja bym się mocno zastanawiała, czy my w tym momencie, no czy oni chcą pracować nad związkiem, bo związek to jednak jest coś, co powinno ich łączyć. Czy my tutaj nie mówimy o pracy nad takim uporządkowanym rodzicielstwem, w którym nie ma już związku między rodzicami.
No raczej tak, no to jest jakiś związek, jakiś właśnie taki związek, który nie chce tego małżeństwa ratować, tylko każdy sobie własne cele będzie realizował, oni sobie zdają sprawę z tego, ale nie potrafią na przykład ze sobą rozmawiać, czyli też mogą przyjść do psychologa, żeby rozmawiać, jak się ze sobą komunikować, nauczyć się tego.
Tak, to, to jest praca nad, nad, tak, nad komunikacją i nad rodzicielstwem, ale nie, nie nazywałabym tego wtedy terapią par, dlatego że w tym momencie realizujemy zupełnie inny cel niż e, budowanie dobrej relacji, takiej satysfakcjonującej dla obu stron. I nadal należałoby się wtedy zastanowić, czy takie uporządkowane rodzicielstwo dwójki osób, która w związku jednak się nie spełnia, czy nie jest jakimś niebezpiecznie patologicznym wzorcem dla dzieci. Na co wtedy dzieci patrzą? Bo jeżeli tam jest jasność, chcemy być dla was dobrymi rodzicami, no małżonkami wiemy, że nie jesteśmy dobrymi, nie, nie patrzcie na nas, mówię oczywiście w skrócie pewnym, no to, to jest okej, ale jeżeli dzieci sobie patrzą właśnie na dwójkę ludzi, któr-, która potrafi fantastycznie prowadzić przedsiębiorstwo rodzina, ale między nimi nie ma bliskości, nie ma czułości, nie ma nawet za szczególnej miłości, być może nawet przyjaźni nie ma, bo są po prostu współtwórcami przedsiębiorstwa rodzina, no to m-, dzieci mogą się bardzo, bardzo boleśnie później zdziwić, no, no, mm, że to, to na tym polega, czyli nie na tym polega małżeństwo, czy właśnie na tym, to jaki ja mam punkt odniesienia jako człowiek do budowania własnych relacji miłosnych?
No właśnie i tutaj chyba dochodzimy do czegoś takiego, że czy nie lepiej się rozstać czasami, niż udawać, że jesteśmy w związku z jakiegoś tam powodu, bo chodzi o dzieci. I teraz wiemy, już ja przynajmniej teraz wiem, że dzieci nie robią tego, co chcą rodzice, ale to, co robią rodzice. Czyli patrzą na rodziców i dokładnie są tacy jak rodzice. Czy pani się z tym zgodzi?
Tak, dlatego że modelowanie jest najsilniejszym, y, rodzajem nauki. Kiedy patrzymy na kogoś, zwłaszcza na kogoś, kto jest dla nas ważny, a dla dzieci rodzice są ważni, no to jeśli dzieci patrzą na to, y, jak wygląda relacja między rodzicami, jak kobieta podchodzi do mężczyzny, jak mężczyzna podchodzi do kobiety, jak oni się nawzajem traktują, to tym samym dzieci, w dzie-, w dzieciach pozostaje taki wzorzec, powstaje pewnego rodzaju matryca, e, tworzenia bliskiej, miłosnej relacji.
Czyli z korzyścią byłoby rozstanie się z korzyścią dla dzieci, no i dla tych rodziców również, no bo skoro nie ma miłości, a jesteśmy dla siebie wrogami i nawet nie potrafimy zapanować nad emocjami, no to chyba lepiej się rozstać.
Oczywiście, że nie, nie w każdym. Jeżeli mamy te rzeczy już na pewno sprawdzone, jeżeli wiemy na pewno, że nie ma miłości, jeżeli wiemy na pewno, że trudno nam ze sobą wytrzymać, że jesteśmy tutaj tylko i wyłącznie ze względu na dzieci. Myślę też o tym, jak potwornie obciążające to jest dla dzieci. Dzieci absolutnie nigdy nie powinny być obciążone tym, że one są powodem tkwienia rodzica w nieszczęśliwej relacji.
Bez względu na to, w jakim momencie życia byśmy się o czymś takim dowiedzieli, no to właściwie jesteśmy uwikłani w poczucie winy albo w jakiś rodzaj zobowiązania, które nigdy nie powinno na nas spadać. Mama była nieszczęśliwa z tatą, ale została dla naszego dobra. A jakież tu jest nasze dobro?
No właśnie i
To, to, to jest. Ale jednocześnie mówiąc na przykład o tym, że nie ma już miłości, jeżeli ludzie nie umieją się komunikować, jeżeli mają mnóstwo niezałatwionych spraw między sobą, ale nie, nie poszło to jeszcze na noże, nie poszło za daleko, to czasami to, że nie czują do siebie miłości, może wynikać z tego, nie z tego, że miłości nie ma, tylko że miłość jest przysypana, że zacytuję poetę, żużlem <laughs> różnych rzeczy. Bo jak mają do siebie złość, żale, pretensje, takie właśnie niezałatwione sprawy, to można sprawdzić, czy jeśli sobie już zaczniemy komunikować na bieżąco, jeśli sprawy załatwimy, jeśli przegadamy stare wątki, jeśli od siebie nawzajem usłyszymy przepraszam, albo jeśli nawzajem usłyszymy, wiesz co, masz rację, mogło ci wtedy być przykro, kiedy ja tak robiłem, a ja tak robiłam, to to o, takie odsłonięcie tych wszystkich przykrych warstw może o-, okazać się do, dokopywać do miłości, która jest, która pulsuje tam pod spodem i absolutnie da się ją odnowić w tych nowych takich warunkach większej otwartości.
to teraz tak na koniec chciałabym zapytać, bo wiadomo, że w pracy spędzamy większość swojego dorosłego życia, czyli rodzice dla dobra dziecka powinni się rozstać ze sobą i jednak w tej pracy też ze sobą nie przebywać, czy jednak spróbować mimo wszystko jakoś te relacje ze sobą poukładać. Co jest korzystniejsze wtedy, kiedy są ze sobą byli małżeństwem i są po rozwodzie?
Jeżeli mówimy o dobru dziecka, ale ja bym rozszerzyła to także na dobro tych osób, to tak dalece jak tylko się da, warto budować relacje w, w szacunku ym, i w takiej otwartości, jaka tylko jest możliwa pomimo rozstania. I od razu zaznaczmy, to nie musi nastąpić od razu. Jeśli sobie damy pewien margines czasu na to, żeby się, nie wiem, wyzłościć, wyżalić, żeby pewne emocje przez nas przeszły, żeby ten proces rozstania miał miejsce, jeśli zadbamy o to, żeby może z tym żalem i, i z tymi złościami chodzić do jakiegoś specjalisty, a może w jakimś przyjacielskim gronie to załatwiać, ale ze względu na i pracę, i dzieci, między sobą utrzymywać relacje uporządkowane. One mogą być chłodne, ale uporządkowane. W, w, to potem jeszcze do tego się może do, dopiąć, bo szacunek może wrócić. To jest ojciec moich dzieci, to jest matka moich dzieci, to jest człowiek, którego ja kiedyś w życiu wybrałem, wybrałam. Za to też powinniśmy wziąć odpowiedzialność. Jeżeli się nie sprawdził jako mąż, ona się nie sprawdziła jako żona, okej, ale to jest rodzic moich dzieci, więc ze względu na te dzieci powinien być traktowany dobrze, z szacunkiem. To, to, to naprawdę nie oznacza, że my się musimy trzy razy w tygodniu na kawie spotykać. Szacunek niekoniecznie to oznacza, ale tak, dobro dzieci, spokój dzieci, prawidłowy rozwój czy funkcjonowanie dzieci wymaga tego, żeby ich rodzice, jeśli nie mogą już być razem jako małżonkowie, potrafili się ze sobą na bardzo podstawowym poziomie dogadywać i do tych dzieci nie mówić nic niedobrego o, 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 o drugiej stronie.
Bardzo dziękuję. Gościem Radia Parada była Bibianna Muszyńska, psycholog, specjalista psychologii klinicznej.
Bardzo dziękuję.
Dziękuję, Ewa Kubasiewicz.
Forum Radia Rock Parada.
Radio Parada dziewięćdziesiąt sześć F M.